Adam Mickiewicz. Ballady i romanse. Świtezianka. Jakiż to chłopiec piękny i młody. Jaka to obok dziewica. Brzegami sinej świtezi wody idą przy świetle księżyca. Ona mu skosza daje maliny, od jej kwiatki do wianka. Pewnie kochankiem jest tej dziewczyny. Pewnie to jego kochanka. Każdą noc, prawie o jednej porze, pod tym się widzą modrzewiem. Młody jest strzelcem w tutejszym boże. Kto jest dziewczyna? Ja nie wiem. Skąd przyszła? Darmo śledzić kto pragnie, gdzie uszła, nikt jej nie zbada. Jak mokry jaskier wschodzi na bagnie, jak ognik nocny przepada. Powiedz mi, piękna luba dziewczyno, na co nam te tajemnice? Jaką? Przybiegłaś do mnie drożyną. Gdzie twój dom? Gdzie są rodzice? Minęło lato, zżółkniały liścia i drżysta nadchodzi pora. Zawsze mam czekać twojego przyjścia na dzikich brzegach jeziora? Zawszeż po kniejach jak sarna płocha, jak upiór błądzisz w noc ciemną? Zostań się lepiej z tym kto cię kocha, zostań się, oluba, ze mną. Chateczka moja stąd niedaleka, pośrodku gęstej leszczyny. Jest tam dostatkiem owoców, mleka, jest tam dostatkiem zwierzyny. Stój, stój, odpowie, hardy młokosie. Pomnę co, ojciec, rzekł stary. Słowicze wdzięki w mężczyzny głosie, a w sercu lisie zamiary. Więcej się waszej obłudy boję, niż wzmienne ufam zapały. Możebym prośby przyjęła twoje, ale czy będziesz mnie stały? Chłopiec przyklęknął, chwycił w dłoń piasku, piekielne wzywał potęgi, klął się przy świętym księżyca blasku, lecz czy dochowa przysięgi? Dochowaj strzelce, to moja rada, bo kto przysięgę naruszy, ach, biada jemu za życia, biada i biada jego złej duszy. To mówiąc, dziewka więcej nie czeka. Wieniec włożyła na skronie i pożegnawszy strzelca z daleka na zwykłe uchodzi błonie. Próżno się za nią strzelec pomyka, rącznym wybiegom nie sprostał, Znikła jak lekki powiew wietrzyka, a on sam jeden pozostał. Sam został, dziką powraca drogą. Ziemia uchyla się grząska, cisza wokoło. Tylko pod nogą zwiędła szeleszcze gałązka. Idzie nad wodą, błędny krok niesie, błędnymi strzela oczyma. Ten wiatr zaszumiał, po gęstym lesie woda się burzy i wzdyma. Burzy się, wzdyma, pękają tonie o niesłychane zjawiska. Ponad srebrzyste świtezi błonie dziewicza piękność wytryska. Jej twarz jak róży bladę zawoje. Skropionej utrzenki łezką, jak mgła lekka, Tak lekkie stroje obwiały postać niebieską. Chłopcze mój piękny, chłopcze mój młody, Zanuci czule dziewica, po co wokoło świteził Wody błądzisz przy świetle księżyca? Po co żałujesz dzikiej wietrznicy, Która cię zwabia w Zwraca głowę, rzuca w tęsknicy I może jeszcze się śmieje? Daj się namówić czułym wyrazem, Porzuć wzdychania i żale. Do mnie tu, do mnie tu, Będziemy razem powodnym wodnym pląsać krysztale. Czy zechcesz niby jaskółka chybka obliczę tylko wód muskać, czy zdrów jak rybka, wesół jak rybka, cały dzień ze mną się pluskać? A na noc w łożu srebrnej topieli, pod namiotami zwierciadeł, na miękkiej wodnych lilijek bieli, wśród boskich usnąć wierciadeł. Wtem z zasłon błysną piersi łabędzie. Strzelec w ziemię patrzy skromnie, dziewica w lekkim zbliża się pędzie i do mnie woła, pójdź do mnie. I na wiatr lotny rzuciwszy stopy, jak tęcza śmiga w krąg wielki, to znowu siekąc wodne zatopy, srebrnemi pryska kropelki. Podbiega strzelec i staje w biegu. I chciałby skoczyć i nie chce. Wtem modra fala prysnąwszy z brzegu zlekka mu stopy za łechce, i tak go łechce i tak go znęca. Tak się w nim serce rozpływa, jak gdy tajemnie rękę młodzieńca ściśnie kochanka wstydliwa. Zapomniał strzelec o swojej dziewczynie, przysięgą pogardził świętą. Na zgubę oślep bieży w głębinie nową zwabiony podętą Bierze i patrzy, patrzy i bieży Niesie go wodne przestworze Już dala suchych odbiegł wybrzeży Na średnim igra jeziorze I już dłoń śnieżną w swej ciśnie dłoni W pięknych licach topi oczy Ustami usta różane goni I skoczne okręgi toczy Wtem wietrzyk świsnął Oboczek pryska Co ją w włudzącym krublasku blasku Poznaje strzelec dziewczynę z bliska ach to dziewczyna z podlasku a gdzie przysięga, gdzie moja rada? Wszak kto przysięgę naruszy, ach, biada jemu za życia, biada i biada jego złej duszy. Nie tobie igrać przez srebrne tonie lub nurkiem pluskać w głąb jasną. Surowa ziemia ciało pochłonia, oczy twe żwirem zgasną. A dusza przy tym świadomym drzewie niech lat doczeka tysiąca, wiecznie piekielnie cierpiąc za drzewie, nie ma czym zgasić gorąca. Słyszy to strzelec? Błędny krok niesie? Błędnemi rzuca oczyma, a wicher szumi po gęstym lesie. Woda się burzy i wzdyma. Burzy się wzdyma i w do dna. Kręconym nurtem pochwyca. Roztwiera paszcze otchłań podwodna. Ginie z młodzieńcem dziewica. Woda się dotąd burzy i pieni. Dotąd przy świetle księżyca snuje się para znikomych cieni. Jest to z młodzieńcem dziewica. Ona po srebrnym pląsa jeziorze. On pod tym jęczym odrzewiem. Któż jest młodzieniec? Strzelcem był w boże. A kto dziewczyna? Ja nie wiem. Jestem specjalistą? Ja nie wiem. Ale się wypowiem. Nie no, wybitny wiersz generalnie. Od razu zacznijmy od opinii mojej. Jeżeli ktoś oglądał jakieś poprzednie filmiki, to wiecie, że takie wiersze lubię najbardziej. Rymy normalne. A, B, A, B. Normalnie cztery wersy w każdej zwrotce. Rymuje się jak Bóg przykazał. Świetny wiersz. Fajna historia. Balada w ogóle, a nawet nie wiersz. W ogóle. Dialog jest dramat epika lir wszystko świetne świetne bardzo polecam 10 na 10 super przechodzimy do genezy jeżeli chodzi o genezę Adam Mickiewicz urodził się w 1798 a zmarł w 1855 roku 57 lat i tutaj z tego życiorysu trzeba wiedzieć że w 15 roku 1815 roku czyli tam 17 lat około wyjeżdża na studia do Wilna to są najlepsze studia w Podbitej przez Rosję Polsce aktualnie. w Dwa lata później, jeszcze na studiach, zakłada z kolegami Towarzystwo Filaretów. To będzie później powód, dla którego został aresztowany, bo to towarzystwo tam się trochę rozrosło i generalnie było dosyć takie patriotyczne i raczej pro niepodległościowe dla Polski, co się raczej nie podobało carskiej władzy. W 19 roku kończy studia i trzy lata później, w 22, wydaje ballady i romanse. No i rok później, w 23 roku, jest aresztowany. To jest Ballady i romanse z 22 roku wyznaczają, jeżeli chodzi o literaturę polską, początek polskiego romantyzmu. To jest ten moment, to jest ten utwór, utwór, tomik cały, który bardzo, chyba 14 ballad romantycznych, które bardzo zainspirowały innych ludzi, no i rzeczywiście też oświecenie się po prostu już kończyło i po prostu ludzie od tego powoli odchodzili, odchodzili. Ale przypominam Adama Asnika, ale nie depczcie przeszłości ołtarzy. Chociaż to było 70 lat później, ale dobra, w każdym razie. W wieku 24 lat wydaje ballady i romanse, to 1822, zaczyna się w Polsce romantyzm. O Adamie Mickiewiczu warto wiedzieć, że napisał kilka jeszcze w miarę popularnych utworów, takich jak Oda do młodości, ta pieśń filaretów, właśnie dla Towarzystwa Filaretów napisał Dziady, kilka części, nawet Pantadeusz w 12 księgach wierszem i sonety krymskie, które chyba już są też na kanale swoją drogą, tak, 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 część sonetów krymskich już jest na kanale nawet. Teraz jeżeli chodzi o analizę. Środki stylistyczne, znaczy może nie, bardziej nie, gatunek. Gatunek. Możemy tutaj powiedzieć o gatunku, bo nie jest to do końca po prostu wiersz e, albo sonet. Ale no, jest to ballada. Ballada romantyczna jest to e, konkretnie gatunek. I tutaj proszę wkleić definicję ballady romantycznej z Wikipedii. Generalnie balada romantyczna, trzeba o niej wiedzieć, że no, zawiera i epikę, i lirykę, i może zawierać dramat, właśnie dialogi. Ale przygodę, fabułę, ale też wierszem jest pisana na przykład, ma takie elementy ludowe, ma fa fabułę, tak? W sensie coś się dzieje. Nie jest to filozoficzne, tylko powiedzmy, no jak epika, tak? Ma jakiegoś głównego bohatera, często takiego romantycznego, prawda? Prawdź mistrza, najlepszego, jak cierpienia młodego Wertera, który tam cierpi miłość, no nawet tutaj mamy tego łowczego. No trochę dostał, trochę dostał w łeb, że tak powiem, od natury, ale powiedzmy, ale powiedzmy jest główny bohater, nie? No, natura, właśnie, natura dużą rolę zawsze odgrywa. Jakaś przyroda, jakaś drzewa, magia magia jeziora, tam wróżki, czarodzieje, chuje moje dzikie węże. No i moja ulubiona rzecz, że język jest prosty, język jest normalny, każdy go może zrozumieć. Rymy są zazwyczaj też normalne, każdy je może zrozumieć. Piękne, piękne czasy, kocham, kocham romantyzm, naprawdę. Dobra, Mamy, jeżeli dobrze policzyłem, sorry, jeżeli źle, to mój błąd, ale chyba 30 zwrotek, jest ich sporo. Wszystkie mają cztery wersje, piękne rymy, A, B, A, B. Pojawiają się dialogi, pojawiają się przerzutnie, epitety, porównania. Jest bardzo ładna klamra, jeżeli chodzi o ten tekst. Młody jest strzelcem w tutejszym boże, kto jest dziewczyna? Ja nie wiem. I na końcu jest młody był strzelcem w boże, a kto dziewczyna? Ja nie wiem. Też taka tajemniczość, fajna atmosfera. Generalnie tutaj pojawia się fantastyka. Są powtórzenia. To znaczy, na przykład, woda się burzy i wzdyma, burzy i wzdyma, tak? Bierze i patrzy, patrzy i bierze. Mamy dużo pytań, chociaż nie wiem czy to można nazwać środkiem stylistycznym i to chyba tyle. Jeżeli chodzi o interpretację, czyli jak to przetłumaczyć z polskiego na nasze, już Mickiewicz pisał w miarę współczesnym polskim. W sensie takim, że ten polski jest bardzo zrozumiały tam się pojawia. Czasami jest jakaś inna literka albo coś, ale generalnie to wszystko jest takie samo. Chłopak się zakochuje w dziewczynie w jakiejś nimfie leśnej, przyrzeka jej wierność, a potem ona postanawia sprawdzać, czy jest wierny, czy nie jest wierny. Udaje kogoś innego, udaje inną dziewczynę z jeziora i, i on się daje nabrać. Zdradza ją z nią, co jest swoją drogą też trochę paradoksem, ale okej. Okay. No, i, no i ona bierze go za słowo, tak? To znaczy obiecał, że jej nie, nigdy nie zdradzi, że jej, przyrzekł jej Wierność, no zdradził, w sensie wydęcznie rozłownie tego samego dnia, w tym momencie wracając do domu, zobaczył jakąś ładniejszą dziewczynę i postanowił pójść za nią, um, więc trochę, trochę e, głupia sprawa, bym powiedział, no ale dobra, no i, no i postanawia go tam generalnie ukarać w ten sposób, że skazuje go na tysiąc lat cierpienia. E, drobna kara, generalnie, ale ostrzegała, bo powiedziała, że kto przysięgę naruszy, ach biada jemu za życia, biada. I piada jego złej duszy. To jest ten motyw, że żadna zbrodnia nie pozostanie bez kary, tak? Zbrodnia i kara, tak? Oho, zbrodnia i kara, co ten ikar zrobił, o mój Boże. No to jest ten zbrotyw, z, motyw kary, tak? Motyw tego, że dosięgnie nas kara za nasze, za nasze czyny. Że świat jest sprawiedliwy, że natura los o to zadba. To jest znowu takie, takie baśniowe, takie legendowe, tak? Że masz legendę, opowiadasz ją komuś, że jest tutaj świtezianka, która kusi ludzi. Jeżeli będziesz krzywo, przysię krzywo przysiężył, no to ubrzesz, utopić się cokolwiek. Ale generalnie tak, no i on tam zostaje skazany na 1000 lat cierpienia, bodajże zamienia się w świerk tak chyba, no a ona wraca do jeziora po prostu nimfa rzeczna, nimfa jeziorna, może to ta sama, co dawa królowi Arturowi Excalibur. Generalnie ważne, żeby zapamiętać z tego wiersza, z tej ballady, no to jest po prostu to jest po prostu definicja romantyzmu. W sensie są różne inne rzeczy w romantyzmie, są jak najbardziej inne motywy, są jest samobójstwo, jest bardziej więcej o cierpieniu tych bohaterów romantycznych. Romantyzm ma jeszcze dużo przed sobą, jakby dużo ma fajnych rzeczy w sobie, ale to jest taka definicja po prostu takich podstaw romantyzmu, nie? Że po prostu legenda, mrok, magia, jakieś takie. Ale nie, że magia, że masz czarodzieja, który mówi awada i... I ktoś umiera. Tylko bardziej takie misty, mityczne, tak? Że tam, o, ktoś zobaczył pół człowieka, pół konia i tam pół wioski się zastanawia, o nie, co? To, to takie rzeczy istnieją? Niemożliwe, niemożliwe. Pani z jeziora wyszła, nie? Dała miecz. Miała, dała miecz, który oznacza, że ten człowiek będzie naszym królem. No, tak. E, to jest taka bardzo ładna definicja romantyzmu. Długi filmik dzisiaj, bo i długi wiersz, niestety. Znaczy, niestety, jak niestety. Świetny wiersz, ale długi filmik to mam nadzieję, że... Ktoś dosłuchał do końca. Jeżeli dosłuchałeś do końca, zachęcam do zostawienia standardowego komentarza Ej, fajne opracowanie. Bo jak opracowanie było fajne, jak nie było fajne, to, to szkoda gadać, to nic nie pisz. Eee, to i tak nie, nikt nie dosłuchał do końca, jak nie było fajne. Mam nadzieję, że jesteście troszeczkę bardziej usłuchani. Zostawcie lajka, zostawcie suba, wyślijcie na a... grupkę klasową, jeżeli słuchasz tego na 10 minut przed lekcją, gdzie omawiacie świteziankę. Powodzenia na maturach, bo matury za miesiąc, no może półtora. I co? Cześć! Trzymajcie się! Ponad srebrzyste świtezi błonie dziewczę, dziewica, roztwiera. jeszcze raz, roztwiera, jeszcze raz, roztwiera. jeszcze raz. Roztr... Roztwiera. Roztwiera. Roztwiera paszczę. Roztwiera.